Biegam dzisiaj po Porto, dopóki nie znajdę czegoś polskiego. Lecimy.
I może to być jakiś typowy polski produkt, czy na przykład jakaś znana osoba jak Robert Lewandowski czy Jan Paweł II. I może być to również flaga, ale nie wystarczy, żeby miało biało-czerwone kolory, jak na przykład ten hydrant. I przy okazji pokażę wam wszystkie najładniejsze oraz najciekawsze miejsca, które zobaczyłem podczas tego biegu i w ten sposób razem sobie to miasto zwiedzimy. I coś, co mi się najbardziej rzuciło w oczy, a tak naprawdę w sumie to w nogi, to to, że w tym mieście cały czas biega i chodzi się pod górkę i w dół, jest tutaj naprawdę masa przewyższeń. I coś, czego również nie dało się ominąć, to to, że to miasto jest w ciągłym remoncie, wszędzie są jakieś dźwigi i budowy. Ale generalnie architektura i styl tego miasta bardzo mi się podoba, z tego co wiem, to wnętrza są też bardzo piękne i byłem nawet w jednym, w tej księgarni, ale to zobaczycie w innym filmie. I swoją drogą podoba mi się sposób zwiedzania miasta przez bieganie, bo dzięki temu mogę zobaczyć dużo różnych miejsc i przy okazji odbyć trening, więc w następnych miastach na pewno też będę robić takie filmy. Wracając do znalezienia czegoś polskiego, to jak na razie przebiegłem już 3 km i oprócz tego hydranta na początku nie znalazłem niczego, a szukałem każdych ulotek, naklejek, aż w końcu znalazłem taką biało-czerwoną lampę w sklepie, ale wydaje mi się, że to przez święta, a nie przez to, że jest to polskie. Później już byłem naprawdę bardzo blisko, bo trafiłem na Pingo Doce i to jest taki portugalski odpowiednik Biedronki, tylko że to bardziej jednak Biedronka jest portugalska, a nie w drugą stronę, dlatego biegłem dalej. Kawałek daje coś bliskiego serii biegania i szukania samochodów, bo było to Bugatti Cafe, które miało klamkę w kształcie starego Bugatti i później w końcu po 5 kilometrach znalazłem polską flagę.
Mamy to, Polska górą!